Witam moje pomidory, które nie zmieściły się po prostu w tunelu. Postanowiłem wysadzić do gruntu, a one jest tutaj 6 krzaków, trochę mają ciasno, bo się bardzo rozrosły. Nie podejrzewałem, że aż tak się bardzo rozrosną. Tu jest odmiana czarny książe, a tych to już nie pamiętam, ale z tego co widać to ładnie idą, nic nie widać jak na razie. Po opadach deszczu nie widać żadnych chorób. Pryskałem je miedzianem z racji tej, że są po prostu nie są pod osłoną, tak, a ta odmiana czarny książe jest raczej taka osłonowa i przed po prostu zarazą ziemniaczaną opryskałem je po prostu miedzianem. Wolę opryskać, żeby po prostu mieć święty spokój. No ale zobaczymy jeszcze. To, że nie ma teraz żadnej choroby, to jeszcze niczym nie świadczy. Ale żeby chociaż połowa tego, co jest na tych krzakach, dojrzała, to będzie dobrze. Bardzo ładne. Szczerze powiedziawszy, to te ładniej wyglądają niż pod folią. Jakiś ten sezon pod tą folią jest bardzo dziwny. Jak nie jakieś staśmienia, to jednego dopadła mi szara pleśń, tak? Nie, sucha zgnilizna, tak. Szara pleśń to jest podobno odpadanie tych kwiatów. No zobaczymy, jak to będzie. Ten sezon chyba będzie słaby w pomidorach. Coś mi się tak wydaje. Lepiej rosną te tutaj niż w folii. Może po prostu trzeba zdezynfekować tą folię. Folię to i tak muszę wymienić już na nową, bo ta jest podziurawiona przez ptaki, które mi wlatują po prostu i nie wiedzą, jak wylecieć. No i przydałaby się chyba dezynfekcja całej tej konstrukcji. Będę musiał coś pomyśleć. Dziękuję i pozdrawiam.